Zapraszamy do wysłuchania drugiej części podcastu z cyklu Pod wspólnym niebem, którego gościem jest Józef Witek, wybitny regionalista, historyk, pedagog i wieloletni animator mieleckiej kultury. W drugiej części rozmawiamy o romskim zespole muzycznym działającym przy Osiedlowym Domu Kultury. Rozmowę prowadzi doktor habilitowany Marcin Szewczyk, profesor Wyższej Szkoły Informatyki i Zarządzania w Rzeszowie. Zapraszamy.
Wątek bardzo osobisty w pańskim przypadku, a jednocześnie wątek związany z romską muzyką. Ja słyszałem, nic o tym nie wiem, że stworzył pan i prowadził romski zespół muzyczny. Nawet nie wiem, w jakich latach to było. I w ogóle jak do tego doszło? Jak to było możliwe?
W latach siedemdziesiątych, w drugiej połowie lat siedemdziesiątych pełniłem funkcję kierownika Osiedlowego Domu Kultury Mieleckiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Ten Osiedlowy Dom Kultury przygarniał różne grupy młodzieżowe, tak zwane grupy podwórkowe, grupy, które ćwiczyły po piwnicach. Taka była moda, jak ktoś zakładał zespół, to w piwnicy, w tak zwanych pralniach ćwiczyli. Pewnego dnia przybył do mnie pan Ejnik, to był działacz samorządu lokalnego w dzielnicy Podgórze. I mówił tak, że słyszał, że ja tak prowadzę te zajęcia z tą młodzieżą, czy bym nie przygarnął grupy młodych Romów, którzy, których ścigają wszyscy, bo im nie dają ćwiczyć, wszędzie są kłopotem, czy ja bym do tego Domu Kultury ich nie, nie przyjął tutaj. Ja stąd,
Czyli, czyli jak rozumiem, ta grupa w jakimś stopniu zawiązała się sama na początku.
ona była już tak, ona była, tylko była przeganiana z jednego miejsca na drugie i po prostu tak, tak, także szukali kogoś, kto im po prostu zapewni jakąś opiekę.
Tak. Mhm. Bo hałasowali.
Ja mam dwie kwalifikacje instruktorskie, muzyczną i choreograficzną. W związku z tym ktoś tam w Mielcu pomyślał, że może dać Witkowi, to, to on może z nimi coś zrobić. No i przyprowadzili właśnie do mnie i przypadliśmy sobie, że tak powiem, do gustu. Bo od razu na pierwszej próbie ja im powiedziałem, na czym polega zachowanie na scenie, ustawiłem ich mniej więcej i powiedziałem, jakie są reguły sceny i tak dalej, i tak dalej. No po tej...
Czyli od razu nie były to jakieś negocjacje, tylko to była od razu praca.
Nie, nie, od razu, od razu. Ja prowadziłem wcześniej dziecięce zespoły, potem po nich pracowałem z dziecięcymi zespołami.
Konkretna praca, tak.
Dla mnie praca z dziećmi nie była. To były nastolatki.
w wieku od dwunastu do szesnastu lat. Ich liderem był Zieliński. Nie zapomniałem już nazwiska, to jest lata siedemdziesiąt siedem, osiem, to z tych lat trochę minęło. I ten Zieliński grał pięknie na gitarze i pięknie śpiewał. Miał taką fajną męską barwę głosu i na tle tego zespołu no, był prawdziwym liderem. Oprócz, oprócz niego miał y, akordeonistę i miał jeszcze y, kogoś na instrumentach perkusyjnych, tamburino, takie, takie właśnie rzeczy małe. Oprócz tego była grupa dziewcząt, w których liderką była dziewczynka, która stepowała przepięknie, miała specjalne buciczki zrobione do tego, te buty były podkute podkówkami, żeby było wyraźniejsze to stukanie. Przepięknie tańczyła, była nawet kandydatką do zespołu Roma, ale ostatecznie jakoś tak tej, tej Romie albo była krótka, albo wróciła do Mielca, bo nie została przyjęta z różnych przyczyn. Natomiast tańczyła świetnie, a zwłaszcza stepowała. No i były dziewczęta, które pięknie śpiewały. Mówimy o osobach, które miały, to były roczniki jakieś sześćdziesiąt cztery mhm. urodzenia, sześćdziesiąt cztery, pięć, sześć, siedem, czyli mające dzisiaj koło sześćdziesiąt mhm. y, kilka lat. I y, po zapoznaniu się z tymi regułami, oni mi zaprezentowali to, co dotychczas wyćwiczyli. No, ja widziałem nie jedno, bo ja jako i w czasie kształcenia muzycznego i choreograficznego to widziałem trochę tych zespołów, zresztą prowadziłem. No, zadziwili mnie swoją sprawnością. I tym stepowaniem, i tym yy, stukaniem najprzeróżniejsze części ciała. Chłopcy to no, z, z czardasza wzięte, ale to było, czardasz to dla nich był inspiracją. Oni sami podokładali sobie inne uderzenia tymi rękami i klaszcząc uderzali w wewnętrzną część buta, zewnętrzną część buta, jedno kolano, drugie kolano, ale robili to tak szybko, że to było widać, że to było wyćwiczone. Natomiast no, mniej więcej jak to czardasz, tylko czardasz o wiele wolniejszy, wolniejsze te ruchy są w stosunku do tego, co ci młodzi.
Tak, i moje, moje tak naprawdę, no moje tak naprawdę takie historyczne trochę pytanie, czy to czardasz wziął od nich, czy oni wzięli z czardasza, bo w rzeczywistości, dokładnie, więc tutaj nie wiadomo kto od kogo, tym bardziej, że tak jak pomyślę o naszym słynnym flamenco europejskim, no to flamenco tak naprawdę to jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach muzyka pierwotnie romska, czy też cygańska raczej, i to, to wszystko, to, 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 to cygańskie step, stepowanie, jak pan, pan tutaj określa, no to to jest, to jest taki krok.
Zadziwili mnie, po prostu mnie zadziwili. Oni stamtąd przybyli, więc nie wiadomo kto od kogo. Tak, tak, tak. Tak, a stepowanie. No ja nawet sobie pomyślałem, że Andrzej Rosiewicz jakby popatrzył na tę dziewczynkę, co ona wyczyniała, bo ja byłem też na koncertach zespołu Roma. No to, to ta dziewczynka naprawdę mogła tam też być solistką w, Ona być może, że do Romy startowała kilka lat wcześniej. W każdym razie tutaj to już była pani piętnaście z groszami. I z nie...
Ja mam, ja mam mnóstwo pytań, natomiast tak. Chciałbym też, żeby pan właśnie tak swobodnie opowiadał. Natomiast mnie interesuje, bo wspomniał pan o tym, że oni teraz mają około sześćdziesięciu lat. Czy ma pan z nimi jakiś kontakt? Albo czy oni dalej są muzykami, tancerzami?
Nie, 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 nie.
Nie, tutaj, tutaj nic. To jest bardzo ciekawe, jakby to było.
Powiem a propos tego, to nie jest anegdota, tylko prawdziwe wydarzenie. Otóż ja pracowałem w Urzędzie Miejskim jako kierownik Wydziału Kultury, Kultury Fizycznej i Turystyki i nadzorowałem tą całą działalność, bo potem mnie awansowano z tego O D K u, czyli tego Spółdzielczego Domu Kultury, do, do Urzędu Miejskiego i pewnego razu wychodzę z Urzędu Miejskiego i idą dwie panie takie cyganki, ale już takie okazałe dziewczyny.
Mhm.
No i, i zatrzymaliśmy się, bo one, one mi się ukłoniły i ja patrzę, to jest ta, co śpiewała Czangurię. I z jakąś drugą. Ja mówię, a, a wy skąd? A mówi, z targu idziemy. A ja mówię, to coś tam robiły? Panie, bo one mówili do mnie zawsze panie. No co cyganka robi? Myśmy ruszyły tam. <laughs> No ale to była część pierwsza. Ale druga część to była, patrzę, zerkam, a w oknach moi koledzy i koleżanki w Urzędzie Miejskim w każdym oknie.
No tak.
<laughs> Ja wchodzę potem do urzędu, pożegnałem się z tymi moimi wychowankami, w cudzysłowie, tak, te co w zespole, a tam mówię, no słuchaj, co one ci wróżyły?
No wychowam.
Nie, to moje wychowanki. Ja mówię, one tańczyły w zespole, które prowadziłem. No to ty masz towarzystwo.
No właśnie, tutaj taki przeskok też w rozumieniu, a w rozumieniu jakby spojrzeniu na Romów, na Cyganów w Mielcu. Ale ja mam pytanie też takie powracające trochę do tej historii, no bo to był kontakt z, no w sumie z dziećmi, tak, no z młodszą młodzieżą. A czy zdarzały się tam kontakty z ich rodzicami właśnie? Nie, nie przyszli, nie, nie interesowali się, dlaczego, co?
Nie, nie. Z rodzicami był taki kontakt, że rodzice się interesowali i jak zrobiono im zdjęcia, a sesję zdjęciową zrobiliśmy im, to y, ja im dałem zdjęcia, bo oni chcieli, że panie, my chcemy pokazać tacie, mamie, jak my ten, ten zespół. Ja mówię, pamiętajcie, tylko macie oddać. Do dnia dzisiejszego nie oddali, ale rodzicom pokazywali, widać, że rodzice się pytali, co oni robią, skoro oni mnie prosili o te zdjęcia, a potem te zdjęcia chyba przytulili do siebie jak bardzo cenną pamiątkę, skoro, skoro nie oddali.
No tak. Mhm. Mhm. No, bo to była cenna pamiątka, tak?
No, tak.
No dużo, du-, dużo cenniejsza, przypuszczam.
Tak to, tak to było, ale sami rodzice nie przychodzili.
No, mhm. Nie przychodzi.
Natomiast ich, te próby w O D K u, jak przychodziły do mnie, to z każdą próbą narastała ilość widowni.
Takiej na próbach, po prostu.
Ten, tak, tak. Oni nie wchodzili do sali, bo nie wpuszczałem ich na salę, bo ci musieli wyskakać.
No i dobrze.
Sala była niewielka, dziesięć na, na pięć, więc, więc to nie wolno było wchodzić.
Mhm. No tak, to niedużo salka.
Natomiast były trzy szeroko otwierane drzwi. I te drzwi się otwierały. Oni, ta miejscowa, miejscowa młodzież pytała, czy mogą sobie oglądać. Ja pytałem się, czy oni mogą was oglądać. Oni powiedzieli, że gadzie mogą oglądać, bo oni mówili, tak, gadzie, tak.
No tak, gadzie.
Gazie mogą oglądać. No to gadzie oglądały. Pełniuteńka była, pełniuteńki korytarz tej widowni. Najprzeróżniejsi, i młodsi, i starsi, i tak dalej. Zauroczeni patrzyli na ten występ. W pewnej chwili doszło tak, że robiliśmy im próby, bo one tańczą bardzo ekspresyjnie. Te ruchy ich są tak szybkie, tak cały ten zespół chodził, to wszystko chodziło no, no niesamowicie, taka masz, maszyneria niesamowita. I, i to tak brało tych ludzi z zewnątrz, że jak była próba, bo ja przecież te, te dzieciaki romańskie, romskie co jakiś czas były zmęczone po prostu, no to im robiłem przerwę.
No, musiały być, tak, niewątpliwie.
No i na tej przerwie podchodzą do mnie chłopcy, czy oni nie mogliby zatańczyć z tymi, żeby puścić jakiś dyskotekowy kawałek, to oni by se zatańczyli. Ja mówię do dziewczyn, potem mówię do tych panienek romskich. Ja mówię, dziewczynki, tutaj chętni są do tańczenia z wami. Panie, mówi, to by nas narzeczony zabił. Ja mówię, jak to narzeczony? My mamy narzeczonych już. Od kiedy wy macie? Od dwunastego roku życia. Mają narzeczonych. I, i, i z, nie ma możliwości, z gadziami absolutnie.
No i w sumie tak, trzymamy, trzymamy się razem, tak.
Nie ma takiej możliwości. I ja mówię, ja mówię, pokazałem do tych, co stali i czekali. Nie będzie nic z tego.
No, przypuszczam, że też przy tak dynamicznych tańcach, które by dziewczyny włączyły, tych chłopcy nie daliby po prostu rady. A mam pytanie odnośnie, no właśnie, samych tańców jako takich, bo dziewczyny tańczyły, czy przychodziły w tych sukniach takich, żeby używać ich też do tańca, zamieść falbanką, czy to raczej tak na co dzień, tak?
Znaczy one miały na co dzień takie.
Szerokie też i ten.
Na co dzień. I teraz tak, ja jako choreograf naiwnie myślałem, że ich można ustawić w tańcu w jakiś sposób. Bo ja tańczyłem na, na, na egzaminie Czardasza, więc nieco miałem pojęcie, jak, jak, więc jak to wygląda.
No tak.
Natomiast y, próbowałem ich ustawić y, z krokami, y, bo każda z nich robiła inaczej. Ale po dwóch próbach zrozumiałem, że nic z tego, absolutnie nie są, nie są w stanie zmienić nic, to robią.
Nic się, nic się nie udało, nic. Taniec to żywy.
Natomiast co ja im ustawiłem? Ustawiłem im kolejność wyjścia, Kolejność potem, jak schodzimy, żeby to jeszcze było, żeby to nie wszyscy zbiegli, tylko na, zrobiło się to z takim stopniowym znikaniem.
Mhm.
I to wszystko im poustawiałem. Kolejność utworów, jaka powinna być, że te utwory powinny jedne być w takim klimacie, a drugie w takim, bo one, te utwory niektóre były takie żarliwe, a niektóre były bardzo szybkie.
No tak, żywe.
No więc, żeby te utwory się zmieniały, żeby ta y, dynamika z jak u Hitchcocka rosła, y, narastała i ten finał powinien być bardzo mocny i taki podkreślający to, ten.
Mhm. Czyli zmieniamy to, co się da zmienić, a niektórych rzeczy absolutnie.
Tak, absolutnie. Natomiast kroków absolutnie. Zresztą co można było kroki zmieniać, jak one miały długie suknie i co one tymi nogami wyprawiały, to, to, to trudno nawet powiedzieć.
No tak.
Te ruchy górną częścią ciała to były te cały czas, to, to też nie zmieni pan.
Mhm. Te tradycyjne. Mhm.
No więc tylko było ustawianie na scenie. Choreografia polegała na ustawianiu na scenie. I to do tego się stosowało.
To jeszcze mam pytanie dotyczące repertuaru. Oni sami wybierali? To była tylko muzyka romska, cygańska, tradycyjna, tak?
Sami, sami. Ja przez blisko dwa lata prowadziłem ten zespół i żadnego utworu im nie narzuciłem, ponieważ oni, oni mówili, że oni sobie sami przygotowują i oni sami chcieli swój repertuar i najczęściej brany od, od zespołu Roma, bo tam był ten ośrodek tworzenia muzyki tej romskiej współczesnej.
Mhm. No tak, i pewnie swoje tradycyjne rzeczy wszystko. No dobrze. No tak, no to był znany, tak, tak. I upowszechnianie, tak, bo to między innymi o to chodziło.
Uposzedł, tak, tak, tak.
Czy jakiś koncert się zdarzył, pokaz tego?
Wielokrotnie wyjeżdżali, tak.
Wielokrotnie.
Za każdym razem tłumy, ale mówię, na próbach były tłumy, a już nie mówiąc o tym, tym.
No tak, to już na koncercie. Mhm.
Przy czym kto najczęściej występowali na uroczystościach Towarzystwa Przyjaciół Dzieci lub na imprezach takich typu Rzeszowska Artama.
Mhm.
Był taki przegląd zespołów rozmaitych, więc oni tam też przeglądy, tak, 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 Rzeszów.
Mhm. Czyli na przeglądy też, takie w Rzeszowie przynajmniej, tak? Czyli co, Mielec, Rzeszów, gdzieś jeszcze?
Rzeszów, tak. Nie, nie, nie.
To, no tak, tutaj lokalnie, ale jednak.
Ale na przykład, a na przykład w ośrodku wypoczynkowym w Rzemieniu też dla pracowników W S K.
Mhm. Mhm. No tak, czyli, czyli tak bardziej, bardziej lokalnie. Czy zdarzało się podczas na przykład koncertów w Mielcu, że przychodzili dorośli Romowie posłuchać, popatrzeć?
Nie.
Czyli to ewidentnie,
Znaczy nie, do, do Odeku nie przychodzili.
a na koncerty.
Natomiast tak, oczywiście tam jak gdzie indziej, jak był plenerowy koncert, to jak najbardziej.
Czyli połączenie wtedy sił odbioru, tak? Bo to i Romowie, i tak, społeczność po prostu mielecka, ta, ta całkowicie lokalna. A pierwszy taki publiczny występ, czy on był dla nich jakimś przerażeniem, czy poszli tak jak na próbę i po prostu zagrali?
Nie, nie. Tak jak na próbę, bo oni, oni specjalnie Nie, nie przygotowywali choreografii. Oni tylko mieli pamiętać, jak się ustawić, żeby zapełnić scenę, prawda? Żeby wyjść w odpowiednim tempie. Zresztą ten, ten ich lider Zieliński to był, to był chłopak, który no, dyktował mi to wszystko, tak ma być i tak dalej, i tak dalej. Tak jak oni na próbę przychodzili dokładniuteńko, jak powiedziałbym, dziewiętnasta godzina macie być, to byli na dziewiętnastą. Razem przychodzili, razem odchodzili całą grupą, jeszcze po drodze grał na gitarze, oni śpiewali.
No tak, bo to sama podróż.
I szli tak, tak właśnie od nas. I były jeszcze inne ciekawostki związane z ich i z tym, że ten zespół w końcu przestał działać, ale no, a pierwsza ciekawostka była taka.
No właśnie.
Przychodzę na jedną z prób już w tym drugim roku działalności. Przyszły dzieci romskie z Zielińskim na czele, ale bez tej, co stepowała. A gdzie ona? Porwali ją. No to ja mówię, to
A, czyli, czyli romski ślub.
porwali. Ale ja nie wiedziałem o tym, że porwanie jest takie, jakie jest, prawda? I z... no to słuchajcie, ja ma, znam dzielnicowego i zgłosimy mu to. A on się śmieje, panie, to, to nie mąż ją porwał. <laughs> No i zajarzyło mi w głowie, że to jest porwanie cygańskie.
Tak, tak. Tak, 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 tak.
A gdzie ją porwał, mówię?
To jest to właśnie.
Do Stalowej Woli.
Tak, do siebie. No dobrze, i to tak się rozpadło właśnie powoli jedna, druga osoba powolutku.
<laughs> I, i już brakło tej, która dawała ten poziom. Na to wszystko jeszcze Zieliński przybyło mu jeszcze trochę czasu i Zieliński wyjechał do Anglii. A jak Zieliński wyjechał, zespół się rozleciał.
No tak.
Po prostu nie przyszli na... Ja się pytam pana Ejnika, czyli tego, który spowodował ten nasz kontakt, co się z nimi stało?
Mhm. Tak, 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 spowodował całość.
Zieliński wyjechał. No i wszystko.
No tak, dwa filary upadły.
A tam już tak, dwa filary upadły. Ja mówię, a ci pozostali? No oni już nie będą chodzić. No koniec. Tak się skończyło z zespołem romskim. Po dwóch latach prawie, niecałych dwóch latach działalności.
No tak. Mogę tylko powiedzieć, szkoda.
Szkoda.
I to już koniec tego odcinka. Zapraszamy na kolejny.